Cześć wszystkim, z tej strony Gosia z bloga gretaartstudio.com. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z kwiatkami. Tym razem są to kwiatki z gazet. Nie każdy ma w domu miliony papierów czy materiałów, z których może stworzyć kwiaty. Natomiast makulaturę ma każdy i pokażę Wam dzisiaj, jak można ją wykorzystać. Kwiaty wyglądają tak, mają ciekawe druki na brzeżkach. Efekt daje to naprawdę interesujący. Można te kwiatki zrobić z gazety. Ja mam tutaj na przykład taką gazetę, to jest 80-gramówka. Ona jest lakierowana. Wydaje mi się, że jest to dobry materiał do tego rodzaju prac, dlatego że przy klejeniu i przy łączeniu tego wszystkiego nie będzie nam zostawał tusz na dłoniach. Zwykła papierowa gazeta, no niestety podczas kontaktu z dłońmi zostawia tusz. No chyba że jest bardzo dobrej jakości, no ale to już tam trzeba by było poszukać. Lakierowane gazety wydają mi się do tego idealne. Co jeszcze będziemy potrzebować poza gazetami? Dziurkacz. Ja mam z DP Crafta. Uwielbiam ten dziurkacz. Naprawdę świetnie wykraja papier, ale nie musicie mieć żadnych wykrojników, nie musicie mieć dziurkaczy. Możecie sobie kwiatek narysować na kawałku papieru. Najlepiej jakimś sztywniejszym. Ja mam tutaj coś takiego. To jest akurat z lenistwa. Wycięłam sobie dziurkaczem, żeby Wam to pokazać, ale możecie sobie narysować na kawałku tektury kawałek, jakiś kształt kwiatka, wyciąć go dokładnie i później na papierze, na gazecie czy na czymkolwiek innym po prostu sobie odrysowywać i wycinać. I efekt będzie taki sam. Naprawdę nie musicie mieć nie wiadomo jakich narzędzi do zrobienia takich kwiatów. Wystarczy tylko trochę pracy i wyobraźni i naprawdę coś fajnego możecie stworzyć. Do zrobienia tego kwiatka potrzebne są większe, 6 sztuk takich większych kwiateczków i tylko jeden mniejszy. Taki sześcienny. Ja już mam takie tutaj przygotowane, wycięte już wykrojnikiem z gazety. U mnie środek gazety wygląda tak. Dzielę sobie ją, zawsze obcinam te białe brzeżki, żeby jak najgłębiej dało się wejść w sam papier. No i po prostu wycinam w tym.
I teraz tak, można użyć do tych kwiatków tuszy, oczywiście. To jak tam sobie chcecie. I z tuszami wygląda to tak. Tutaj są lekko tylko brzeżki potuszowane i to bardzo fajnie wygląda. Można, oj, przepraszam, można też potuszować całe końcówki kwiatów i to też fajnie wygląda. Jeżeli macie taki tusz postarzający, na pewno świetnie będzie to wyglądało. Ja go nie mam, więc nie jestem w stanie Wam tego pokazać. Ale równie dobrze nie musicie wcale tuszować, bo zobaczcie, wycięte w białym papierze z napisami, to naprawdę świetnie wygląda. Do biało-czarnych prac albo jakichś takich ciemniejszych, jaśniejszych, no w zasadzie do każdych, to naprawdę też świetnie wygląda. Więc ja dzisiaj Wam pokażę właśnie, jak zrobić taki bez tuszowania, bez żadnych dziwnych dodatków. Więc potrzebujemy 6 kwiatków z gazety i jeden z jakiegoś dodatkowego papieru. Nie musi być, może być również z gazety wycięty. Chodzi tylko o to, żeby on się odróżniał od tej głównej bazy naszego kwiatka. Mi się podoba ten efekt ciemnego w środku, dlatego ja sobie wycięłam z czarnej, grubszej takiej, grubszego materiału. Ale to, jaki materiał użyjecie, naprawdę nie ma większego znaczenia. Przejdźmy do roboty. W zasadzie do gazety nie potrzebujecie narzędzia, żeby to wyginać. Wystarczy sobie po prostu każdy po kolei kwiatek zgiąć, tak jak ja to teraz robię. W jedną stronę wszystkie muszą być zgięte. I każdy z tych płateczków robimy tak samo. Ja już mam pozginane moje kwiatuszki. Teraz biorę klej. Tak jak Wam mówiłam, przekładam Magica do innych, bo Magic się oczywiście wylewa. I teraz tak, jak zwykle przyklejamy naprzemiennie, jeden na drugim. Można sobie oczywiście pomóc jakimś dodatkowym narzędziem, żeby to się przytrzymało. Pomimo tego, że gazeta jest śliska, to Magic to świetnie trzyma i nie musicie się bać, że to się Wam zaraz porozkleja. Jeżeli, nie wiem, macie jakąś taką bardzo grubą gazetę, która no nie chce się trzymać, to użyjcie po prostu kleju na gorąco albo jakiegoś innego do plastiku. Na pewno będzie się trzymało. No i w ten sposób mamy już sklejone wszystkie kwiatki. Jeszcze ten ostatni. Przyklej się.
O, co ja robię? No i się nie chce trzymać. No, widzicie? Złośliwość rzeczy martwych. Jak to jest? Mówi, że się będzie trzymać, a się nie trzyma. Ok. Teraz się już będzie <laughs> trzymać na 100%. Dobra. Tak powstała taka piramidka z kwiatków. Teraz, żeby zrobić środeczek, ja biorę ten swój grubszy papier. Do niego potrzebuję niestety już narzędzia, bo no dużo trudniej jest go zgiąć palcami, więc ja po prostu sobie przez środek robię krechy na każdym płateczku, żeby łatwiej było zgiąć. No, prawie na środeczku mi wychodzi. <laughs> Ok. Przepraszam. I teraz znowu zginamy płateczki. O, to ten, co mi nie wyszedł. O. I odwracamy. I rolujemy. W przypadku tego środeczka i tego materiału, no niestety muszę tutaj trochę pokombinować. To już mi nie będzie potrzebne. I teraz ten środeczek przyklejamy oczywiście tutaj. No, byłaś. Przegięłam trochę z klejem, no ale tak to jest, jak czasami nie chce wychodzić. Ale to w niczym nie przeszkadza. No i tak mamy bazę. I teraz, jeżeli chodzi o środek. Tutaj możecie użyć w zasadzie wszystkiego, co macie. Można użyć, tak jak ja mam, na przykład ćwieki. To jest bardzo fajna sprawa, bardzo fajnie to wygląda. To jest mój nowy zakup, więc staram się go w jakiś sposób wykorzystywać. Może właśnie tym razem wykorzystam zielony do środka. Ale jeżeli nie macie ćwieków, równie dobrze możecie wykorzystać jakieś kolorowe półperełki świecące. To mogą być również takie z klejem z drugiej strony. To może być farba, to może być guzik. Naprawdę. Możliwości jest strasznie dużo. Ja używam ćwieków. Na początku sobie brałam po prostu ten dziurkacz taki. Nie wiem w sumie, jak to się nazywa. I robiłam tutaj sobie na środku dziurę. Dopóki nie zorientowałam się, że, oj, przepraszam, że ja mam takie oto narzędzie, które mogę sobie zrobić dziurkę szybciutko, bez problemu, bez wysiłku.
Tak więc sobie zróbmy dziureczkę. Ale Wy możecie zrobić to tak, jak ja robiłam wcześniej, jakimś ostrym narzędziem po prostu. No i do środeczka wsadzamy sobie ćwieka, czy tak jak jeśli nie macie, to wiadomo, perełkę, półperełkę, cokolwiek sobie chcecie. Zaciskamy koniuszki. No, ubrudziłam. I trochę go nastroszymy. I w ten oto sposób powstaje kwiatek. To jest tak samo szybkie do zrobienia, jak te moje wcześniejsze kwiaty. Bardzo fajny efekt dają. Myślę, że ktoś, kto nie ma funduszy na kupowanie kwiatków, może sobie je po prostu zrobić w ten sposób. Ja kwiatki robię ciągle i bez przerwy i na pewno będę Wam pokazywała inne rodzaje kwiatków. Będę myślała nad tym, co jeszcze mogę Wam pokazać, jeżeli chodzi o tego rodzaju rzeczy, bo ja uwielbiam kwiatki, każda moja praca ma w sobie jakiegoś kwiatka i dlatego chciałabym, żebyście też mogli wypróbować różnych możliwości. Można by było pomyśleć, że ja mam bardzo dużo kwiatów w domu. To jest absolutna nieprawda, ponieważ ja je wykorzystuję na bieżąco. I prawdę mówiąc, to jest wszystko, co posiadam. Śmieszne, prawda? Ale tak jest. Ja po prostu ciągle, ciągle robię je na nowo, ciągle do kolejnych prac wykorzystuję. No i one znikają po prostu w zastraszającym tempie i ciągle muszę kombinować, albo robić takie same jak wcześniej, albo jakieś nowe. Dlatego myślę, że na tym etapie prac na pewno będziemy się często spotykać, bo mówię, no robię tego dosyć sporo. I oczywiście, jeżeli chcecie inne kwiatki, żebym Wam pokazywała, to piszcie. Jeżeli się Wam znudziło to pokazywanie, to też piszcie. Pomyślę w takim razie o czymś innym. I to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę w komentarzach. Na pewno na wszystko odpowiem. To tyle. W takim razie do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!